Witam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o drabinach. Mam ich kilka rodzajów. Dlatego jeśli jesteś zainteresowany, jaka drabina będzie najlepsza dla Ciebie, zapraszam na film. Ja na co dzień korzystam z troszeczkę innego rodzaju drabin, ale dzisiaj porozmawiajmy o takich zwykłych, nie do ściągania kotów z drzew. Od czego zacząć? Może od tego, że wszystkie te drabiny, które mam, to są drabiny aluminiowe. Występują też drabiny drewniane, ale takich nie mam, dlatego też nie będę się na ich temat wypowiadać. W jaki sposób możemy podzielić te drabiny? Bo możemy je podzielić, powiedzmy, nie wiem, tam po cenie, po długości, po, po wytrzymałości, po powiedzmy poręczności. Nie wiem jak. Ja postaram się to zrobić tak chronologicznie, jak ja to robiłem. Czyli od czego zaczynałem i powolutku, powolutku przebrniemy przez ten temat. Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij w przycisk subskrybuj i pamiętaj o naciśnięciu dzwoneczka. Jak zaczynałem prowadzić firmę, to wiadomo, że powiedzmy jakichś wielkich budżetów nie miałem. I kupiłem taką zwykłą drabinę aluminiową w markecie budowlanym. To nie jest dokładnie ta sama drabina, ale, no ale tego typu. Czyli powiedzmy nie za droga, w granicach dwieście do trzystu złotych. Często na drabinach jest podane coś takiego jak wysokość robocza, czyli wysokość drabiny, na jaką można wejść, plus tam powiedzmy mniej więcej wysokość gościa, yy, który powiedzmy, nie wiem, tam metr siedemdziesiąt, metr osiemdziesiąt, nie?
To jest liczone, a to nie,
I wtedy tak, i to jest liczone powiedzmy tak jakby z tym, z tym, z tym powiedzmy z człowiekiem, tak.
z człowiekiem?
Ale też jak jeżeli powiedzmy wejdziecie bardziej w specyfikację, to wtedy tam jest dokładnie pokazane. Tutaj mamy właśnie te parametry, nie? Żebyście po prostu zwrócili na to uwagę, jak będziecie wybierać drabinę. Ja tych drabin tego rodzaju z, w swoim życiu miałem troszeczkę, z trzy cztery. Dlaczego trzy cztery? Bo ja nie należę do, naj, do najlżejszych osób. Te niby drabiny wszystkie są tam do stu pięćdziesięciu kilo. Yy, tak, sto pięćdziesiąt kilo. I okej, można po niej przejść. Jak ona jest nowa, to wtedy powiedzmy staje się na niej całkiem spoko, ale w momencie, gdy będzie powiedzmy jakieś takie mm, nierówne podłoże, albo jeżeli powiedzmy robicie na zewnątrz, położycie drabinę, jedna nóżka się zapadnie i drabina Wam się skrzywi. I w tym momencie ta drabina w moim odczuciu jest już do wyrzucenia, bo ona już powiedzmy traci te swoje takie parametry, że już potem na twardym ona też już jest przekoszona. I teraz popatrz, ta jest, ta jest w tym, ta jest w powietrzu. Jest coś takiego, że jeżeli mm, No, robicie cały czas na twardym, na twardej powierzchni, nawierzchni, no to ta drabina raczej Wam się nie wykrzywi, jeżeli powiedzmy, nie wiem, gdzieś tam się odchylicie albo coś. Ale jeżeli yy, chcecie robić, powiedzmy, nie wiem, no w ogrodzie, czy gdzieś powiedzmy na jakimś takim niezbyt yy, twardym, nie, niezbyt twardej nawierzchni, no to taka drabina w moim odczuciu się nie nadaje, bo, no bo to jest powiedzmy taka jednorazówka. Chcesz kupić do taką drabinę, żeby ona Ci długo służyła i żebyś czuł się na niej stabilnie i bezpiecznie, no to tej drabiny nie polecam. Tych drabin powiedzmy typowo marketowych, nie? Taka drabina będzie dobra, powiedzmy na przykład, tak, na przykład dla Ciebie kupisz sobie do mieszkania, ustawiasz na twardym, wchodzisz gdzieś na górę, czy tam nawet, nie wiem, żarówkę wymienić, jak masz wysoki sufit, czy coś, to ona będzie git.
Żeby zdjąć ubrania z wyższej półki.
One są fajne, bo ona też, to, że ona się tak wygięła i jest taka, powiedzmy, licha w moim odczuciu, no to, to też jest, powiedzmy, dla kogoś plus, no bo tego, tego aluminium nie ma tam tak dużo. Bez problemu jednym palcem to podniesiesz, nie? Kolejna drabina, jaką kupiłem, to jest drabina y, tego typu. Nie wiem, jak ona dokładnie się nazywa, czy to jest przęsłowa, rozkładana, rozsuwana, nie wiem. Chodzi ogólnie o to, że tu są powiedzmy tak jakby trzy drabiny, no i one się tak jakby rozkładają. I tutaj możemy pracować tą drabiną tak jakby, żeby ją podeprzeć pod ścianę, a możemy też jako wolno stojącą ją zrobić, czyli no i wtedy sobie schodzi, wchodzimy z tej strony, gdzie jest powiedzmy to ta szersza podpórka, tak, żeby powiedzmy było to stabilniejsze. No i możemy sobie coś powiedzmy, no dobra drabina, jeżeli na przykład, nie wiem, chcemy robić jakieś prace w ogrodzie, przyciąć jakieś drzewka albo coś, no to wtedy nie musimy gdzieś tam, nie wiem, podeprzeć te, tej drabiny o coś, tylko możemy sobie ją rozstawić przy jakimś tam krzaczku i wtedy możemy sobie bzz, bzz, coś tam ściąć, tak? I ona jest w miarę stabilna, to nie jest to, co w tamtym przypadku było. No dobra, tutaj mamy dwa siedemdziesiąt, tak? Czyli powiedzmy osiem metrów, no ponad osiem metrów ma długość drabina. No to jesteśmy w stanie około dziesięć metrów yy, sięgnąć przy pomocy tej drabiny. Ja tej drabiny używam, no jak jest powiedzmy dom piętrowy, no to rynnę jestem w stanie jak najbardziej oczyścić, jednopiętrowy, nie? Bo ona jest w miarę wysoka. To jest właśnie to, że to jest aluminiowa drabina, czyli pomimo tego, że jest cała rozłożona, ja mogę ją złapać i bez problemu przesunąć. Także to jest drabina y, bardzo przydatna.
Jeżeli ktoś powiedzmy ma dom i wszelkiego pracy, przepraszam, wszelkiego rodzaju prace jakieś takie konserwacyjne, czyli nie wiem, coś tam pomalowanie elewacji, o na przykład, nie wiem, tam włączenie, włączenie czujnika, znaczy no, zamontowanie lampy, no to taka drabina jest bardzo pomocna. Ona jest stabilna, ale przy pracy, przy pomocy takiej drabinie, drabiny jednak potrzebna jest druga osoba, która będzie nam stabilizowała tę drabinę. Jeżeli jesteśmy sami, to w bardzo łatwy sposób możemy się zabezpieczyć, czyli tak, kawałek pręta. Jak nie mamy pręta, to kawałek jakiejś, nie wiem, deseczki. I to wszystko chodzi o to, że po prostu ten, ten ruch do tyłu będzie zniwelowany. Jeżeli powiedzmy nie mamy możliwości, żeby przywiązać, znaczy no, żeby przybić, to też możemy sobie to przywiązać. Czyli tutaj sobie robimy jakąś pętelkę i łapiemy to do czegoś, co jest na przykład z przodu. Nie wiem, to może być jakieś drzewo, krawężnik, no znaczy no krawężnik, no drzewo, albo coś powiedzmy, do czego możemy to przywiązać.
Mhm.
Możemy jeszcze przywiązać na górze, jeżeli mamy możliwość. No bo no to powiedzmy trzeba kombinować, ale naprawdę trzeba myśleć o, o tym, żeby nie spaść, bo mówię, nawet z niedużej wysokości, jeżeli się spieprzymy, wiadomo, że ktoś spadnie z dwudziestu metrów, nic mu się nie stanie, ale ktoś może się przewrócić na taborecie i się zabić. Także lepiej się nie wywracać. Dla kogo taka drabina jest wskazana? No ogólnie z takich drabin korzystają budowlańcy, ale jeżeli powiedzmy ktoś ma y, miejsce, to też jak najbardziej może kupić sobie taką drabinę i na pewno ona mu się przyda, bo jest duża, stabilna, no i daje na pewno większe możliwości jak taka zwykła y, rozkładana. I teraz y, pogadamy o drabinie powiedzmy podobnej do tej, o której mówiłem na samym początku, ale to jest zupełnie inna liga.
Czyli też taka w kształcie litery A.
Też taka roz... ale tutaj to jest wszystko tak, jak powinno być. To już jest drabina profesjonalna. Nawet możemy zwrócić uwagę, ile tu jest tego aluminium. Ona no jest troszeczkę, wysokość robocza jest troszeczkę wyższa jak tamtej, ale no ale jest już, już palcem raczej tego nie podniosę. Zobaczcie też, jakie tu są pasy, jakie tu są wzmocnienia. Tu mamy jeszcze po bokach, żeby to właśnie, żeby nie było takiej sytuacji, tak jak w tamtej drabinie, że coś się przekrzywi, delikatnie spadnie i ona się nam wygnie.
Ona nie jest poręczna, bo zajmuje dużo miejsca, ale ja z tej drabiny korzystam najczęściej. Do wszystkich prac w domu, gdzieś tam na ogrodzie, czy jak gdzieś tam na, jak jadę gdzieś na robotę, to zawsze ją wkładam, bo po prostu na niej się czuję najpewniej. Taka drabina będzie najlepsza dla wszystkich. <laughs> Czyli powiedzmy, jeżeli chcecie mieć solidną drabinę, chcecie czuć się pewnie na drabinie, to naprawdę rozważcie kupno, dołóżcie te, nie wiem, cztery, pięć, nawet tysiąc złotych do drabiny, którą byście chcieli kupić, a naprawdę docenicie. Ja jak zaczynałem moje przygody z drabinami, no w ogóle nawet nie brałem pod uwagę, że mogę kupić taką drogą drabinę, bo, no bo uważałem, że nie ma potrzeby, bo mogę kupić powiedzmy taką zwykłą i też wejdę i też zrobię robotę, ale naprawdę to jest zupełnie inny komfort pracy i już mam ją ponad rok, no ponad rok na pewno ją mam. Naprawdę zrobiłem bardzo dużo rzeczy i naprawdę ani razu nie miałem takiej sytuacji, żebym czuł się na niej niepewnie. Ostatni typ drabin, jakie posiadam, czyli drabiny teleskopowe. Jeden rodzaj, czyli taka powiedzmy mm, pojedyncza. I tutaj mamy drugi rodzaj, którą możemy zrobić, że pracujemy na niej wolno stojąco. Którą drabinę kupiłem pierwszą? Tą. Dlaczego? Bo e, chciałem mieć powiedzmy drabinę taką mega dużą, żeby nie brać właśnie tamtej poprzedniej, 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 powiedzmy takiej, tak, tej rozsuwanej, tylko właśnie tego typu, żebym mógł wrzucić do bagażnika, do samochodu i jeżeli powiedzmy jest jakaś tam taka praca, gdzie muszę coś tam sięgnąć wyżej, no to mogę sobie wziąć wtedy tą, rozłożyć i zrobić.
Czyli tej rozsuwanej.
A nie muszę brać busa albo przyczepki. I kupiłem właśnie tą. Ona jest spoko, tylko że jest zajebiście ciężka. Żeby ją rozłożyć, to tutaj właśnie naciskamy pałąk. Wtedy sobie to rozsuwamy. I teraz przed wejściem musimy sprawdzić, czy te zapadki się pozaciskały, żeby nam się nic nie złożyło. Pomimo swoich gabarytów, ona nie jest jakaś taka mega stabilna. No nie, nie, nie czuć tego, powiedzmy, tej takiej, tego komfortu, tak? Tego, tej stabilności. Mówię, to też nie jest tak, że no ona się nie nadaje, jest beznadziejna, bo, bo jest spoko, bo tam parę razy gdzieś ją tam zabierałem i jest ok. Tu mamy jeszcze możliwość, że ją powiedzmy tak jakby rozkładamy. No i to jest tak, że tutaj naciskamy przycisk, czy tam zapadkę, zwalniamy, yy, naciskamy tam też i całą ją sobie możemy tak jakby rozłożyć.
Mhm.
I trzy metry, tak, trzy metry i robi nam się sześć metrów.
A i wtedy są sześć metrów taka.
Także jest troszeczkę tego, te, tego pola pracy, ale teraz składanie to też będzie małe wyzwanie, bo popatrzcie, Naciskamy. No i teraz mamy raz. Musimy iść teraz na drugą stronę. Naciskamy. No i raz. Teraz znowu tutaj naciskamy i idziemy na drugą stronę.
Mhm.
Bo jeżeli będziemy wszystko składać tak jakby tego, no to, to nam się ona przechyli, no i będzie lipa. I teraz kupiłem tą drabinę. Nie do końca mi się spodobała, yy, no bo raz, że ciężka, dwa, że powiedzmy ta funkcjonalność moim zdaniem jest troszeczkę słaba. No ale zaryzykowałem i kupiłem taką jednoprzęsłową tak jakby. No i to jest dziwne, bo na przykład jak tamtej drabiny nie za bardzo używam, no to ta drabina jest mistrzostwo świata, bo jest lekka, ale przez to, że to jest tak jakby jedno przęsło, no to jest zupełnie inna robota. I teraz patrzcie. Ja z tej korzystam mega często. Potrzebuję na przykład teraz sięgnąć coś tam sobie na górze, nie?
Bang.
I już mogę wchodzić. Jest bardzo szybko. No wiadomo, że ona, ona się troszeczkę, no tu się wygina, tak? Tu też jest napisane, żeby nie, sta- nie stawać na trzech najwyższych stopniach, czyli raz, dwa, trzy, żeby na tych stopniach nie stawać.
Mhm.
O, czyli tutaj, tak?
To jest ostatni, tak.
Do tego, co ja korzystam, to, no to moim zdaniem ona jest super. I jest też mniejsza gabarytowo, lżejsza. Do samochodu bez problemu wejdzie. Składanie też nie jest takie problematyczne jak w przypadku tamtej drabiny. Ja robię tak, że da, trzymam ręką sobie tutaj, naciskam, potem łapię tutaj i opuszczam.
Mhm. Okej.
I tą drabinę naprawdę polecam wszystkim, czyli tak jak tamtą, bo ta jest bardzo lekka, poręczna. Teraz jeszcze pogadajmy chwileczkę o kosztach, czyli co wpływa na to, że drabina będzie jedna kosztuje powiedzmy te trzysta złotych, a druga kosztuje tysiąc trzysta złotych albo nawet i więcej. Oczywiście wiadomo, atesty, wszystkie jakieś inne badania, pierdoły wytrzymałości, to wpływa na to, że drabina będzie droga, ale y, ogólnie chodzi o to, że im wyższa drabina, tym droższa, to jest logiczne. No i też powiedzmy im bardziej taka porządna, stabilniejsza, no to też to będzie wpływało na cenę. Tak jak pokazałem wcześniej, ta pierwsza drabina, taka zielonkawa, no to ona jest tak jakby w podobie do tej. No to tamta drabina kosztuje, czy tam kosztowała dwieście pięćdziesiąt do trzysta złotych, a ta kosztuje tysiąc trzysta, czy tam koło tysiąca. No ale no mówię, no widać różnicę.
w jakości. Co do producentów, no to jest tam kilku producentów i raczej każdy ma no mniej więcej tego samego typu, bo na przykład tego typu drabinę to widziałem chyba z dwóch czy trzech producentów, tak? Inny producent, ale one były po prostu takie solidne, porządne, także pewnie yy, i te rozkładane na takiej samej zasadzie, tak? Jedna będzie licha i będzie kosztowała tyle i tyle, a ta mocniejsza będzie kosztowała, nie wiem, tam tysiąc więcej i powiedzmy jeden producent, drugi, trzeci producent też ją będzie miał. Także po prostu jeżeli chcecie kupić porządną drabinę, no to sprawdzajcie no gdzieś tam powiedzmy na jakichś aukcjach albo na promocjach w marketach, tak? Na pewno w jednym markecie ten producent będzie tańszy, a w tamtym markecie tamten producent będzie tańszy. Mam nadzieję, że film się podobał. Mam też nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłem Wam sytuację z drabinami
Oraz jak ich bezpiecznie używać.
i jak ich bezpiecznie używać. Także jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. No i zachęcam do subskrypcji.